Witajcie, drodzy mili. Dzisiaj przygotowałam dla Was bardzo szczególną opowieść. Opowieść o lisie i borsuku jako zwierzętach totemicznych z mojej książki Drzewa kochać potrafią. Jest to bardzo szczególny fragment, ponieważ nasi bracia mniejsi, gdy do nas przychodzą, gdy się nam pokazują, to zawsze przynoszą albo wiadomość, albo wskazówki, w jaki sposób rozwiązać pewne nasze problemy lub sytuacje, których tak do końca nie wiemy, jak ugryźć. Więc posłuchajcie, może się to na coś komuś przyda. Lis i borsuk jako zwierzęta totemiczne. Odkryłam na polu lisią norę. Od czasu do czasu znajdowałam porozrzucane gęsie pióra w okolicy jego domostwa. Pomyślałam sobie, że czegoś się od tego lisa powinnam nauczyć. Shape-shifting, czyli dopasowywanie się do środowiska, było tym zadaniem. Nowy dom, okolica, sąsiedzi, ludzie, z którymi musiałam układać współpracę, wtapianie się w okolicę. Nowy świat i nowe możliwości zaistniały w moim życiu, więc jak ten sprytny lis musiałam sobie z tym poradzić i nauczyć się jak najlepiej wykorzystać kreatywną energię, by dopasować się do środowiska. I tak, jak z radością powitałam obecność lisa w moim życiu, tak z wielkim smutkiem go pożegnałam z pierwszym weekendem pewnego września. Spacerując po moim polu, dostrzegłam rudą kitę i jej właściciela nieopodal. Leżał, jakby spał. Już na tęczowym moście. Znaczy się, idą zmiany. A jakie? Okazało się na wycieczce do pobliskiego lasu. Gdy szukałam tam podgrzybków, znalazłam zgoła coś innego. Odpowiedź na pytanie, co dalej? Ciekawe rzeczy dzieją się w lesie i ciekawe lekcje natura nam daje, że nie wspomnę o zwierzętach-przewodnikach, na które natrafiamy wówczas, kiedy potrzebujemy ukierunkowania w życiu. Natknęłam się na borsuczą norę. Była z braku innych słów spektakularna. 5 olbrzymich wejść, wyjść plus nieopodal komnata toaletowa albo i spiżarka na niedojedzone resztki z polowań. Jako że borsuk jest czyściochem i nie toleruje żadnych tam smrodków w tej części domu, która jest sypialnią, jadalnią i salonem. Dwa z wejść były tak szerokie i wygodne, że małe dziecko z powodzeniem mogłoby nimi powędrować na czworakach w głąb. Ja zaś, pamiętając, że borsuk jest niebezpiecznym drapieżnikiem, wsadziłam tylko głowę w celu badawczym oczywiście. Wspomnę tylko, że grzybów było jak na lekarstwo, jako że był to czas księżycowej pełni. Tak więc nieprzypadkowo znalazłam się w tym lesie pod pretekstem grzybobrania.
Borsuk symbolizuje odwagę, podporę i zaufanie. Jest również strażnikiem opowieści. Ma niezwykle mocne szczęki symbolizujące moc ekspresji. Wiąże to postać borsuka z tajemnicami świata, szczególnie zaś magią opowieści. Jego zewnętrzna skóra swobodnie zwisa w luźnych fałdach, a to utrudnia innym zwierzętom skrzywdzenie czy ugryzienie tego zwierza. Jego tłusty wygląd jest złudny. Pod futrem kryją się sprężyste mięśnie i fizyczna moc. Wystarczy popatrzeć na sposób, w jaki buduje swój dom. Potężne podkopy, tunele i wiele dróg ewakuacyjnych w razie niebezpieczeństwa. Poproszę was, byście pamiętali tylko jedną rzecz, powiedział borsuk. Opowieści, które ludzie snują, mają za zadanie dbać o nich. Jeśli więc opowieści przyjdą do was, dbajcie o nie i nauczcie się je rozdawać wokół, w miejscach, gdzie są potrzebne. Czasem człowiek potrzebuje opowieści bardziej niż jedzenia, by podtrzymać swoje siły witalne, by móc dalej żyć. Dlatego przekazujmy sobie opowieści, jak kartki z jednej pamięci w drugą. Tak ludzie starają się zadbać o siebie. To był przetłumaczony przeze mnie fragment z książki Kruk i Łasica Barry Lopeza. Ze swoimi niezwykłymi umiejętnościami kopacza borsuk ma dojście do podziemnego świata gnomów i duchów ziemi. Można by w przenośni powiedzieć, że borsuk uczy głębszego wglądu pod powierzchnię różnych rzeczy, zjawisk i ludzkiej natury. Jego ziemianki, czyli wielość komór mieszkalno-zapleczowych, sugerują, że jest wiele tajemnych, ukrytych przejść i tajemnic pod wierzchnią warstwą oplatającą wewnętrzny dom, który łączy się różnymi kanałami zdarzeń z zewnętrznym światem. Borsuk, żywiąc się mniejszymi od siebie zwierzątkami futerkowo podziemnymi, często przechowuje ich niezjedzone części, ukrywając je w spiżarni. Zatrzymuje w ten sposób ich historię i występuje jako strażnik ich opowieści. Borsuki z natury są samotnikami i nawet ze swoim własnym rodzajem nie utrzymują kontaktów poza okresem godów. Być może dlatego uważa się, że opowieści są jego symbolicznym rodzajem komunikacji. Ci, którzy są samotnikami i korzystają z symboliki i nauk borsuka, zazwyczaj są świetnymi gawędziarzami, bajarzami i poprzez opowieści komunikują się z innymi lepiej niż poprzez bezpośredni kontakt czy wyrażanie uczuć i opinii.
Ojciec borsuk czasem pozostaje z młodymi od maja do jesieni, kiedy to młode i on sam wyprowadzają się do oddzielnych domów. Ale często odchodzi jako samotnik w pojedynkę, zmagając się z życiem. Czuje się świetnie w swoim własnym towarzystwie i polega tylko na sobie. Od niego możemy się uczyć tych cech, polegania na samym sobie i bycia zadowolonym z chwil samotnego wytchnienia od zgiełku codzienności. Od niego można czerpać naukę o woli walki i niepoddawania się przeciwnościom. Borsuk jest odważny i waleczny, czasem agresywny, ale efektywny. Borsuk nigdy się nie poddaje. Gdy wkracza w nasze życie, to znaczy, że należy się przyjrzeć sytuacji, w której się znajdujemy. Dobrze jest zadać sobie pytania, czy ja lub ktoś z mojego najbliższego otoczenia nie nazbyt płytko patrzy na pewne sprawy? Może należy poszukać odpowiedzi w głębi siebie, czy sytuacji, jaka mnie spotkała. Może należy poszukać głębszej więzi z ziemią, naturą i braćmi mniejszymi. Może czas, by przypomnieć sobie swoje dzieciństwo i jego fascynacje, by móc czerpać inspirację do bardziej owocnego życia. A może otwierają się nowe możliwości, w których trzeba będzie wykorzystać siłę polegania na własnym instynkcie, wiedzy i praktycznych umiejętnościach lub ćwiczyć te umiejętności w sytuacjach prowokujących wyrażanie siebie. Tak czy inaczej, jeśli borsuk wkroczy na naszą życiową ścieżkę, to zapewne czas zacząć nową opowieść o sobie i swoim życiu. Przekazać kartę z jednej pamięci w drugą. Zostawiam Was dzisiaj z tą bajendą do przemyśleń i życzę Wam cudownego nowego dnia jutro.